Nowa Aquarea EcoFleX. Pompa ciepła powietrze-powietrze plus powietrze-woda. Jedna jednostka zewnętrzna synchronicznie obsługująca układ powietrze-powietrze i powietrze-woda. Spełnia potrzeby przestrzeni mieszkalnych każdego typu. Internet rzeczy, I O T, gotowe rozwiązanie dla całorocznego komfortu. I O T Ready, ponieważ zawiera wszystkie urządzenia potrzebne do połączenia z chmurą. Jedna jednostka zewnętrzna dla jednoczesnego ogrzewania powietrza i podgrzewania ciepłej wody użytkowej. W tradycyjnej klimatyzacji ciepło pobrane z pomieszczenia wyrzucane jest z jednostki zewnętrznej. Teraz w jednostce EcoFleX wykorzystane jest do produkcji ciepłej wody użytkowej. Tradycyjne odszranianie przerywa proces ogrzewania pomieszczeń. Pompa ciepła Aquarea EcoFleX zapewnia ciągłe i stabilne ogrzewanie powietrze-powietrze. Nieprzerwane ogrzewanie możliwe jest dzięki udoskonalonemu procesowi odszraniania, który odbywa się poprzez wykorzystanie ciepła z zasobnika wody użytkowej. Smukły, nowoczesny wygląd idealnie mieści się w każdej kuchni, małej pralni lub innym miejscu. Kompaktowy zbiornik ze smukłymi jednostkami zewnętrznymi i wewnętrznymi. Wbudowane oczyszczanie powietrza NanoX. Większa ochrona dwadzieścia cztery na siedem. Wyjątkowa technologia oczyszczania powietrza. Aquarea Smart, Service Cloud. Zaawansowane zarządzanie energią dzięki zdalnemu sterowaniu w chmurze. Aquarea EcoFleX.
Panasonic.